Witam w dzisiejszym odcinku, w którym wydam wam C330 Dolasa. Krótko mówiąc, nie chcę mi się przedłużać. Wchodzimy sobie w tutaj małe ciągniki. Szukamy, tutaj szukamy, szukamy. Poczekajcie, widzowie, bo muszę je znaleźć. Nagrywam ten odcinek na tak chujowo, bo mi się nie chce. Błąd nie sypie jednym, masz dwa, kurwa, trzy błędy max. 30 jest bardzo dobra, dobrze zrobiona. Proszę zobaczyć sobie, mamy nawigację GPS, kratkę, takie fajne kratki. Widzicie? Wydaję ją wam, bo Dolas to rozdawczyk. Kolor kratki to sobie możecie takie ustawić. No możecie bardzo dużo tych kolorów już ustawić sobie tutaj. No, tutaj akurat te kratki to konkretnie nie. No tutaj macie tyle kolorów, to sobie to na przykład ustawimy. Z tej 30. No weźmiemy ten. Albo ten chwileczkę, widzowie, bo tutaj chciałbym wam zaprezentować więcej tych kolorów. Ta mi się bardzo podoba, więc ta zostaje. Tutaj mamy ostrzegawcze. Tego się z lewej. Mamy teraz tak, hydraulika, możemy sobie albo jedną, tylko niestety. Kabina zadaszenia, coś takiego. No to weźmiemy sobie rurę bożą. Tego. No tutaj sobie możemy zmienić tak. Ten sobie weźmiemy, bo ten ładniejszy. Traktor może ma, czekaj, 3, tego 5 kolorów do wyboru. Czarny. Aha, to nie ten. Dobra. Traktor ma, czekaj, 3, 3, tego, ma około 10 kolorów. Sobie jest taki, jest taki, jest taki, jest taki, taki. Przy tym mam oficjalny został, bo ten jest chyba najlepszy. 30 jest zrobiona na... 30 jest zrobiona do tego bardzo dobrze. Można powiedzieć, że jest jak nawet Kopiego. Podobnie jak Kopiego zrobiona, też bardzo dobrze. No powiem tak, no 30 była dobrze robiona, bo jak jeszcze z Miloxem ostatnio gadałem, to no właśnie ten. Właśnie chyba nawet był przy tym. Chciałem właśnie tutaj dać Miloxa do tego filmu, żeby sobie mógł bić, ale no nie mógł, niestety. Kierownica nowa, tutaj możecie mieć taką kierownicę lub taką kierownicę.
Teraz tak, możecie mieć tak. Możecie mieć tablicę, no tutaj to z przodu, to już mówiłem. Kompresor to możecie mieć typ 1 albo typ 2, on dużo nie zmienia, tylko że będziecie mieć tą. Kierownica nowa taka, albo taka, taka, taka. Ja zostaję zawsze przy tej, bo ta mi się najbardziej podoba, jest szczerze najlepsza. Tutaj mamy te takie kable na lampach, jak zawsze. Przednia oś stara lub nowa, ja to wolę bardziej, no starą C328, C nową. Co zostaniemy, o taką, tutaj możecie sobie tego, to są chyba cenzuralne na YouTube, więc ja może lepiej tego, nie, no może lepiej nie. Siedzenie narzuta, no możecie mieć takie coś. Bez, takie te poduchy. Oświetlenie przód, to możecie mieć naprawdę dużo tych lamp. No sobie zobaczcie, no, tutaj są takie te, to weźmiemy te. Kolor obręczy, to już się zaczyna ciekawe, bo to są, może być taki. No i bardziej to mi się ten podoba, szczerze bym przy tym został. Standardowy, no tutaj sobie możecie coś takiego. Możecie C328 albo C330. I co dalej? Kupmy sobie tą 30. 30 może małe lagi robić, już tam o to mówiłem, chociaż ja i tak mam tutaj bardzo rozbudowane gospodarstwo. 30 tak wygląda z przodu, mamy bardzo dużo IC. Super Strange. IC mamy tutaj, tą klapę dyrygencką. No tą klapkę tutaj macie. Tutaj możecie sobie ściągnąć, po tym IC możecie sobie ściągnąć całkiem tą klapę. Tutaj możecie sobie ją zamknąć, otworzyć. Zamykacie, otwieracie. No tutaj jest, czekajcie, bo tu się pogubiłem z tym IC. To jest od ściągania maski, to jest od otwierania i to jest od otwierania maski. Też te maski tam to jest takie, żeby coś na przykład przy silniku. Tutaj macie, to z IC, to IC jest od otwierania, a to IC jest od tego wyciągania drzwi. Ogólnie. Tu macie chyba podobnie, chociaż nie, tu nie macie tak. Tu już niestety tak nie ma. Dobrze. Oczywiście mamy tutaj te mody, wszystkie tutaj, które tego, jeżeli chodzi o ten, o takie tego na skrzynię biegów, bo to działa tutaj. Macie tutaj sobie takie podnoszenki, takie fajne podnoszenie dachu. Jest ruchomy gaz, ale on nie działa nie działa chyba. Już pokazałem. Ale tutaj coś tutaj robi. Dym macie taki fajny.
Chociaż nie za duży, tutaj bardziej ogień. No macie dźwięki dopracowane, realne. 30 może jechać 26 na godzinę. Ładowacza czołowego chyba nie ma wgranego. Zresztą ja wam podam link, to sobie wszystko będziecie mieć. Zgody na wydanie nie ma. Jeżeli powie coś na mnie rozdawczyk, to niech sobie mówi na Miloxa rozdawczyk, bo on zgodził się na wydanie i sam ją wydał na Nowinki. Dobrze. No i cóż, ta 30 jest do wydania, macie ją, dostaniecie ją. No dźwięki macie bardzo fajne, mi się tam podobają. Traktor mod z... O Jezu. 30. Jesteśmy sobie oczywiście na Świętokrzyskiej Wsi, przerobionej przez pana Miloxa. Modmakera, wszystkiego, tego wszystko mnie. Więc jeżeli w sumie jakiś problem macie z modem, to możecie do niego walić, ale to bez modów albo jakiejś zapłaty, to do niego nawet nie walcie. Bez takiego czegoś, bo to musicie coś mieć. Ja wiem, że wy tak nie macie niewydanych modów. To jest jedyny taki pierwszy wasz VIP, bo to jest mod VIP w sumie. Zgody na wydanie to my nie potrzebujemy do lasu rozdawczyk, oczywiście, że tak. No i dobrze, no i cóż powiemy na ten temat jeszcze. 30 będzie, 30 na pewno będziemy jeszcze, jeżeli Milox się zgodzi, to wydam 30 Miloxa. I jeżeli będę mieć następne mody, prawdopodobnie niedługo Ursusy Wiśni wylądują u mnie na YouTubie. No i co? No i cóż, to by było na tyle, więc na razie, BIOS.
Maciek podjechał polonezem pod dolasa, dolas uciekł se do lasu, bo chyciła go sraka.
Do las, do
Minus, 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 minus.
Dawaj, krowa!
No nie, zniszczyłeś! Do las, do las, do las, do las.
Krowa, dawaj, krowa. Nie teraz! Nie teraz, jeszcze się nie zaczęło, ja pierdolę.
No ja pier...